Cześć, tu Chris, witajcie na kolejnym filmie, tym razem podstawy obsługi komputera. I pierwsze zadanie, jak zainstalować jakiś program pod systemem Windows 10. Przypuśćmy, że nie mamy programu Office'a. Oczywiście nie zainstalujemy sobie tutaj Office'a Microsoftu, bo on jest płatny, jest dosyć drogi, ale są darmowe alternatywy do edycji plików typu Doc, czyli Word oraz na przykład Excel. Mamy wersje także darmowe. Otwieramy przeglądarkę internetową, może być to na przykład Mozilla Firefox, może być to też Chrome, obojętne. I wpisujemy program, którego szukamy. Może to być OpenOffice lub LibreOffice. Ja sobie zainstaluję LibreOffice. Klikamy tutaj w link, wchodzimy na stronę LibreOffice.org i tu wybieramy pobierz. I najlepiej wziąć wersję stabilną. Wersja stabilna to jest taka wersja już gotowa, przetestowana, więc najmniejsza szansa, że ona się nam wykrzaczy gdzieś. Klikamy pobierz wersję 7.2.5, może to być najnowsza. Zapisujemy. No i tutaj po prawej stronie u góry w pasku za chwilkę nam się program pobierze. No i teraz instalujemy. To jest instalator. Klikamy teraz dalej. Możemy sobie wybrać instalację niestandardową, jeżeli nie chcemy wszystkiego instalować, ale ja wybiorę typową. Next. Tu klikamy tylko utwórz na pulpicie i instaluj. System operacyjny zainstaluje pakiet. Może się jeszcze pytać o kilka rzeczy. Powinno to dosyć szybko pójść. Pakiet nie jest duży, ma 300 parę megabajtów, więc powinien się dosyć szybko zainstalować. No i program już się zainstalował. Kreator instalacji zakończony. Klikamy zakończ. I co dalej? Wydawać by się mogło, że program się nie zainstalował, bo żadne nowe ikonki nam się praktycznie tutaj nie pojawiły. Jedyne, co się pojawiło, to Libre Office. Skrót tutaj. Każda ikonka pod Windowsem posiadająca tutaj taką strzałkę to jest skrót do jakiegoś programu bądź pliku. Ale kliknijmy sobie to, zobaczymy, co się stanie. Uruchomi nam się Libre Office. To jest właśnie fajne w Libre Office, że mamy tak naprawdę wszystkie aplikacje całego Office'a w jednej takiej ikonce, w jednym programie. No i jak już uruchomimy tutaj tego LibreOffice'a, to nas się pyta, co chcemy robić. Czy chcemy na przykład utworzyć dokument tekstowy, arkusz kalkulacyjny, prezentację, rysunek, formułę bądź bazę danych. Możemy też otworzyć jakiś gotowy plik, który mamy gdzieś na dysku. No ja sobie utworzę na przykład nowy arkusz kalkulacyjny, więc klikam arkusz kalkulacyjny, czyli Excel.
No, tu jakieś porady nam się włączają, możemy to wyłączyć. I mamy Excela, możemy korzystać z Excela. Wyłączę Excela. I tak samo, jeżeli chcemy coś innego robić, otwieramy jeszcze raz ten program, na przykład dokument tekstowy. No i otworzy nam się taki LibreOffice'owy program podobny do Worda. Praktycznie taki sam, dużo on się zbytnio nie różni. Są też prezentacje, no może prezentację włączę, czyli popularny PowerPoint. Mamy nawet tutaj jakieś szablony powgrywane. Możemy je sobie tylko edytować i stworzyć całkiem fajną prezentację. Już nawet teksty są powpisywane, jakieś te lorem ipsum tak zwane, czyli przykładowe. Dobra, mam nadzieję, że filmik się spodobał, także dzięki, do następnego filmiku, cześć.